Cześć wszystkim, z tej strony Radzik i tak. Mamy atak na wioskę. Szybko trzeba go odeprzeć i lecimy z powrotem na pigliny. Chociaż łatwo nie będzie, bo już parę murów pada. Postawiłem też trochę wieżyczek, ale nawet ilość wieżyczek, jaką mam, nie daje rady. No ale co się dziwić.
Nadchodzi ich więcej!
O, super, nadchodzi ich więcej. W każdym razie próbujmy tu pokonać wszystkie, ale chyba już się wdarły się. Armia niech tu z nim walczy. Właśnie odkryłem, chata stolarza naprawia budynki, co się chyba bardzo przyda. Nie wiem. Tu jedna, dajmy tu drugą. No i mury padną zaraz. Więcej jeszcze strażniczych dajemy. O, a propos murów. Mury do odbudowania.
W twoją stronę zmierza nowa fala piglinów.
Osiągnięcie nie czas na świnie. Okej, walczymy. Kolejne mury padły. Super. O nie. No i weszły do wioski. Dobra. Trzeba je szybko pokonać. Dobra, dostają. 12 sekund. Pytanie, czy... O nie. No to mury już do odbudowy w 100% tak naprawdę.
Role się odwróciły. Czas pozbyć się reszty piglinów.
Dobra, z pozostałych. Pozostałych się pozbędźmy chociaż. Tylko nie wiem, dlaczego nadal nawalają w te mury, skoro mogą już przejść. Ale to chyba nawet lepiej dla nas, nie ukrywając. Dobra, jeszcze jeden został tylko. Okej. Jej. Jej. A.
Dobra robota! Ci osadnicy znów są bezpieczni. Przynajmniej na razie.
Chciałbym tu wam odbudować, ale stan drewna nie pozwala. Raczej brak drewna. Chyba że dacie. Uuu. No dobra, to może nawet wam odbuduję. Okej, jesteśmy przy źródle przeznaczenia, a po co? Na początek sobie tutaj odwołamy jednostki i od razu weźmiemy. I jak nam nie poszło z tamtymi, to zawsze może pójść z tymi. Mały posterunek hordy łowców.
I proszę bardzo. Mini armia jest. Obóz piglinów jest. A to znaczy tylko tyle, że trzeba go zniszczyć. My się tu zajmiemy zwykłymi piglinami, a oni niech się zajmą budowlami. To bije? Nie. Myślałem, że to będą bić. O, a w sumie... A, nie mogę jeszcze usuwać netherracku. Ta, nie mogę. Uuu, a tego to ja nie widziałem jeszcze. Dobra, szybko pozbądźmy się piglinów i uwolnijmy tutaj villagerów. A, z tego mi się będą respić, super. No dawać, szybko tu niszczyć. Świt, pigliny planują inwazję. Bla, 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 gdzie wy planujecie tą inwazję? Nie wiem. A ja ginę, aha. Ej, jak ja odpalam mapę, to i tak mogą mnie bić? Tak. Okej, dziwne. Nie wiem, kto to akurat wymyślił, bo to jest na wielki minus. Dobra, niech tutaj to zniszczą. A tych zniszczymy my. O, świnka, chodź. Pomożesz z tym. Mogę tu wejść jakoś? Tam mogę. O. Jakby przez ścianę w sumie otworzę klatkę, to jest... Albo jestem geniuszem, albo jestem geniuszem. Tak. Dobra. Tutaj zniszczycie to. A my uwolnimy resztę villagerów. I cyk. Otwarte. Hop. I proszę tędy. I chyba ostatnia budowla. Ale to raczej chyba na pewno. Znaczy, no, raczej chyba na pewno. Pięknie to ująłem. O. I teraz zobaczmy. Usuwanie netherracku działa. Nie można budować. Aha. To po co ja brałem usuwanie netherracku, jak to nie usuwa netherracku? Okej, i mały teren tutaj jest atakowany. A co teraz zrobimy?
Zobaczymy sobie, czy to będzie taki sam wielki błąd jak ostatnio. Czy może tym razem dobrze wyjdzie. Ostatnim razem z mojej głupoty się nie udało, więc może tym razem będzie lepiej. Odwołajmy sobie przy okazji. No, super baza. Nie wiem, pominąć. W sumie zostawię. Ładnie wygląda wstawka. Więc co ja będę tam słowo. Chyba to nie będzie boss. Jeżeli ja... To chyba może być boss. A nie, aha.
Horda łowców jest zawsze w ruchu i słabo nadaje się do obrony. Przygotuj się na ich wściekłe ataki.
Słabo nadaje się do obrony, więc będę atakować, okej. Rozumiem. Idźcie tutaj.
Jeszcze się nie poddają.
To był bardzo głupi pomysł. Bardzo, bardzo głupi pomysł. No jak tak stoję, to w sumie bije ich większość. Pomijając to, że w taki sposób ja zginę, plan był dobry. No dobra, wzięły się za golemy. Jakoś dajemy radę. My nawet nie zniszczymy jednej struktury, chcę tylko dodać. Więc może wrócimy i weźmiemy sobie więcej golemów. Zespawnuj. Ładna muzyczka. O. Przyszli już bohaterowie. Zniszczmy ich od zewnątrz. Będziemy atakować tak, to nic nam nie zrobią. W taki sposób się nie obronią. Teraz weźmiemy od razu to. Chyba że... Dobra, w sumie... Spróbujmy zniszczyć te pigliny. Albo dobra. One nie tu, nie tu, tam. Dobrze. Ja tu szybko przytrzymam pigliny.
Żeby nic nie zrobiły za bardzo golemom. I tak robią. Co? Skąd one tu się biorą? Co wyrzuca tutaj? Co, to wielkie co? Chyba tak. Bo na pewno wychodzą z portalu, to odkryłem już. Tak, to będę musiał zniszczyć. Dobra, w sumie 13. Oj, wcięło mi golemy. Zniszczmy to. Co to za dziad tutaj lepszy jakiś. Zniszczyły, zniszczyły. Tutaj. Te niech to niszczą, a my zbudujemy sobie więcej. Więc mamy tyle tych golemów, a używam tylko tych. Fu, znaczy tylko tego. A tych nie. Ale golemy wsparcia wezmę sobie tym razem. Won mi stąd. Co mi będzie zatruwać golemy? Dobra, te. I jeszcze raz te. Tym razem prosto w sam środek. Hop. To w końcu przestanie nas wkurzać. Tylko musimy to zniszczyć, zanim tamci przyjdą. Więc tu szybko się ich pozbyliśmy. I dziękuję. Tym razem atak chociaż idzie. Dobra. To weźcie. A my się tutaj już zajmijmy tymi dziadami. Patrząc na to, że jestem tylko ja, to sobie zadziwiająco dobrze radzę. Dobra. Co tutaj jeszcze by się przydało zniszczyć? Na pewno to. A pigliny. Hop. No i jak ładnie padają. Nawet mi obrażeń nie zadają. Kawałek odejdziemy. Po prostu przytrzymałem kółko. A jak zadadzą to hop. A, i tak nie są bezpieczne, bo chyba jeszcze jakaś katapulta została. Dobra. Hop, szybko. Nie, to chyba spowalnia. Nawet nie chyba.
Dobra, niszczymy. Najważniejsze jest, aby za jednym atakiem jak najwięcej tego poszło. I jakoś idą. Dobra. Dlaczego te leczące... A, został tylko jeden leczący. Ja miałem się pytać, dlaczego leczące nie leczą. One leczą na tyle powolni. Dobra, to niech niszczą. Powoli już chcę tylko zauważyć, że nie mają wsparcia pigliny, bo prawie wszystko zniszczone. Znaczy stąd idą, stamtąd idą. Ale nie jest tak źle jak było. No, tutaj. Dobra, chyba muszę pomóc. No, to będzie ich tak odpychać. A, poszło. Nie, nie poszło. No niszczcie to. Bo zaraz same tutaj golemy padną. Od jednej pułapki tylko. Dobra. Nie wiem, to też można niszczyć? Można. To niech to niszczą. My się zajmujemy więc tymi piglinami. O, już jakiś bomber tu przyszedł. Zniszczyły, zniszczyły, więc to niech teraz zniszczą. A to nasz. I jakoś to idzie. Dobra. Jak oni to niszczą, to kolejny spawner. Tym razem tylko tych się przyda w sumie. Bo te leczące... Albo dobra. Miałem już narzekać na leczące, ale zawsze się przydadzą. Jak sobie wezmę takie dodatkowe dwa, to nie będą przeszkadzać, a pomogą. Wezmę te wszystkie. Zespawnuję dodatkowe dwa. Kliknę to i uciekamy naokoło. I chyba możemy atakować główny portal, szczerze. Bo większość już albo uszkodzonych, albo zniszczonych. Piglinów nie ma już aż tak dużo. Więc spróbujmy portal.
Na pewno ci bomberzy nie pomogą. Odkryto piglinowy klucz. Dobra, to z plusów. Atakują tu wszystkie? Ta, atakują. No ale za mało zniszczyliśmy mimo to. Powinniśmy jeszcze niszczyć tam. Dobra, i teraz spróbujmy utrzymać tutaj porządek i pozbyć się tych wszystkich piglinów. Na pewno tego z rakietą.
Jeszcze jeden atak i portal upadnie.
Dobra. To dobrze, ale jeszcze jeden atak i to golemy padną. A raczej już padają. Tak średnio bym powiedział, czy utrzymamy. A, 6 golemów, dobra. Proponuję zawrócić. O, tam były. 0 golemów. Co robi piglin? Raz, dwa, trzy i 17 takich. Chyba nie idą tu. Jeden idzie. Dobra. To samo robimy, tylko od drugiej strony. Hop. Tu już wszystko poniszczone, więc powinno pójść tym razem łatwo. 19%. Ok. Zanim tutaj przyjdą pigliny, to my to zniszczymy do końca. Odsunę się. No patrzcie, jak biegną. Bezradne. Nic nie zrobią. 2% 0. Dziękuję. I cyk. Portal kabum. I tyle. Pytanie tylko, czy wszystkie pułapki inne same się zniszczą, czy my musimy pomóc. O, cutscenka.
No i piglinek. Mały na koniec. Dobra. A teraz rozejrzyjmy się. Jak to teraz? O, golemik.
Coś niebezpiecznego kryje się w Netherze, czekając na odpowiedni moment. Obawiam się, że wkrótce będzie na ciebie polować.
Ej, a tu co?
Horda łowców. Te pigliny są nieustępliwe i nigdy nie rezygnują z pościgu.
Zombie są bezbronne wobec okrucieństwa piglinów.
Tutaj kupują zombie. Pigliny tutaj kupują zombie.
Musisz im pomóc.
No i creepery, a także szkielety też. No to wiem, co będzie kolejnym zadaniem. A teraz na końcu rozejrzyjmy się, czy wszystko się zniszczyło. Boże, jak się trąb. I wszystko się zniszczyło. Zobaczymy tylko ostatni raz. Nie, to nie będzie działać, nie będzie. No nic. W tym miejscu zakończymy kolejny odcinek. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!